No i nadszedł ten moment, że będziemy losować nagrody w konkursie, który zorganizowała Ania. A ja, żeby nie zawieść waszego zaufania, nie podawać danych osobowych, które przychodzą do mnie wraz z przelewami, no to muszę sama zrobić losowanie przy pomocy oczywiście mojej sierotki, czyli mój cionego, to jest ta ręka, co będzie losować. <laughs> Właśnie. No i teraz zaczynamy, żeby nie przedłużać. Przede wszystkim wspaniała nagroda, wspaniała nagroda, ja zaraz jeszcze sobie tutaj przewinę. To jest dla wpłat powyżej 250 zł pobyt dwuosobowy w Wiśle w agroturystyce Kocia Górka. I ten pobyt będzie można sobie zrealizować w październiku. Tutaj są dwie torebeczki. W tej małej jest kilka zaledwie losów takich z tą wpłatą bardzo dużą, tak, za którą bardzo dziękuję. I wymyśliłam takie coś, że ten oto sierotek tą oto ręką będzie losował 3 razy z tej torebki, ponieważ jeżeli pierwsza osoba nie będzie mogła skorzystać, to przekażę to drugiej. No i tak samo, jeżeli druga nie będzie mogła skorzystać, to przekażę to trzeciej, <laughs> przepraszam. Także proszę Cię, żebyś tutaj zaciągnął, wymieszał tam te kilka karteczek, które tam jest, tak. Tam do samego dna, bo to <laughs> trudno znaleźć, bo no nie jest ich dużo. Tak. I teraz wyciągnij jedną, tylko nie pokazuj, proszę Cię, tych danych. Tak, masz tam, pokaż mi. Pokaż mi, pokaż mi. No proszę, wygrała jako pierwsza Agnieszka Esz z Wrocławia. Gratuluję Ci, Agnieszko. Tu proszę napisać Kozia Górka. No napisz Kozia, to wystarczy. Kozia i jedynkę rzymską, bo to jest ta pierwsza osoba. Można oczywiście przekazać to dzieciom, wnukom, przyjaciołom. Proszę bardzo. Druga osoba, jeśli Agnieszka nie będzie chciała, mogła skorzystać z tej wspaniałej naprawdę oferty, to tą drugą osobą będzie, proszę bardzo, będzie Małgorzata W., również z Wrocławia. No proszę. <laughs> Napisz tutaj Kozia 2, tak. Okej, dobra. No i ostatnia osoba, gdyby te dwie panie nie mogły, no to będzie mogła pojechać. Uwaga. Agnieszka D. z miejscowości Mlądz. Gratuluję, Agnieszko. Chociaż nie wiem, <laughs> czy ci się ta nagroda dostanie. Ale no masz szansę.
Dobrze, fajno. Dziękuję bardzo. To teraz zrobimy w ten sposób, że te dwie karteczki wrzucimy tu do drugiej, ponieważ one wezmą udział w losowaniu innych nagród. Tak samo tamte, jeżeli tam coś jeszcze zostało, chyba nie, to przesyp tu i tutaj teraz mamy karteczki. Proszę. No i teraz szybciutko, bo to nagranie już jest strasznie długie. Losujemy nagrody od Ani z Jeżynowej Polany, czyli kocie nagrody. To jest... <laughs> No wiesz co, ja nie wiem, zaraz będzie podejrzane. No ale dobrze, no to jest tunel. Tunel dla kotków wygrała. Wygrała. Proszę, Małgorzata W. z Wrocławia. Proszę bardzo. I teraz już odłóż, bo Małgorzata ma niesamowicie szczęście po prostu. Druga nagroda to jest nagroda książkowa od Ani z Jeżynowej Polany. Jakaś niespodzianka. Także proszę szybciutko ją wylosować. I nie jest to już żadna kozia. I to mamy panią Helenę L. z Wrocławia. No wiecie co, naprawdę nie jest to ustawione, jak słowo daję.
Co tu pisać?
<laughs> Tu pisać nagroda książkowa. Książkowa, dobrze. I możesz jeszcze napisać, że to jest punkt drugi. No dobrze, będziemy wiedzieć. Ok, no trzecia nagroda od Ani to jest taka symboliczna bardzo nagroda, bo to jest tylko myszka dla kotka. Także zamieszaj tam i czy ktoś będzie szczęśliwym posiadaczem myszki. No jest tutaj ta osoba, tak, i tą osobą jest Ewa R. z Wrocławia.
Myszka?
Myszka. <laughs> Losuj jakieś inne, proszę Cię, miejscowości. No i teraz przechodzimy do losowania nagrody, którą ufundowała firma Papaya. Jest to wspaniałe 100% masło She's Ghany. Proszę bardzo. Z Ghany się mówi, tak?
Z czego?
To jest taki kraj.
Masło z Ghany? A nie z mleka?
Czekaj, czekaj. To masło, które jest naprawdę atrakcyjną nagrodą. O proszę, wygrał pan Jacek O. z Olsztyna. A ja powiem, że to jest nasza Ninka, <laughs> która na pewno z konta pana męża skorzystała.